Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół. Dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tym, którzy was przeklinają. I módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tych tylko, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając. A wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarę dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Oto słowo Pańskie. Ciekaw jestem, jakie uczucia budzą się w naszych sercach, gdy słyszymy te słowa Pana Jezusa, bo one są mocne. Po błogosławieństwach otrzymujemy przykazania miłości nieprzyjaciół. I to są słowa naprawdę dziwne.
Budzą one bojaźń, budzą one też jakieś dziwne przyciąganie. To jest wielka wizja. Józef Brodski, poeta i noblista, tłumacząc jakiś fragment, jakoś próbując sobie zilustrować ten fragment o nadstawianiu drugiego policzka, o tym, jeśli ktoś chce zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty, przywołuje pewne zdarzenie z obozu, w którym znajdował się. Mianowicie któregoś dnia w tym obozie zarządzono rąbanie drewna i było to w takiej powszechnej odbiorze, w powszechnej opinii coś niesprawiedliwego, coś nad wyraz. Jakoś za dużo było tej pracy, ale było to odebrane jako zadanie, które jest niesprawiedliwe, które zostaje narzucone. I jeden chłopak w tym zadaniu uczestniczył w sposób wyjątkowy, to znaczy rąbał to drewno, ale kiedy przyszedł czas na posiłek, wcale z tego posiłku i z tej przerwy nie korzystał, tylko rąbał drewno dalej. Co oczywiście zarówno u współwięźniów, jak i u tych strażników wywołało raczej jakiś śmiech i kpinę, niezrozumienie, ale spotkało się to z jakimś lekceważeniem. Około południa rąbał dalej pod drewno. Podczas drugiej przerwy także nie przestał i rąbał dalej, co już nie budziło, nie rodziło jakiejś kpiny, ale raczej zainteresowanie czy zadziwienie. Kim on jest, co on robi, dlaczego tak, jakieś pytania. W końcu pod wieczór, gdy wszyscy już byli wycieńczeni, a on dalej rąbał, było tylko i wyłącznie milczenie. Milczenie, które jest pełne bojaźni. Milczenie, które jest przepełnione jakimś strachem, bo oto wydarza się coś, co jest niepojęte, co jest niezrozumiałe. Nigdy więcej nie zarządzono już takiego rąbania, takiej pracy w tym obozie. Mimo tego, że to byli więźniowie, działo się to wszystko w Rosji. Opowiadam o tym, ponieważ wyobrażam sobie tak, że jeśli spotykamy człowieka, który kocha, który nie odpłaca jakimś złorzeczeniem na krzywdę, która go spotyka, nie odpłaca dopominaniem się sprawiedliwości, to myślę, że możemy przejść bardzo podobną ścieżkę od kpiny przez zastanowienie się, aż w końcu po odczucie jakiejś głębokiej bojaźni. Że to, co w kimś takim się wyzwala, w rzeczywistości nie ma pochodzenia ludzkiego, jest czymś prawdziwie boskim.
I faktycznie dzisiaj słyszymy takie słowa: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Że ta cecha przebaczania nieprzyjaciołom jest czymś boskim, jest czymś, co przynależy samemu Ojcu, co przynależy samemu Bogu. W pierwszej kolejności wypada nam zobaczyć, czytając te słowa, że taką miłością, miłością bez miary, my sami zostaliśmy ukochani. Że nie jest to coś, co nie jest nam dane, że jest tylko i wyłącznie dla wybranych, ale jest to coś, co nas tak naprawdę zrodziło. Miłość bez miary jest czymś, co nas rodzi jako świętych, jako tych, którzy żyją w Kościele. I Kościół, jeśli popatrzeć na bezmiar miłości Boga, tego, który przyjmuje sprawiedliwych i niesprawiedliwych, to przestrzenią takiej miłości i wyrazem tej miłości jest Kościół Święty. Bardzo dobrze ukazują to słowa papieża Franciszka, które chciałbym teraz przywołać, wypowiedziane 2 sierpnia 2023 roku. Papież mówił tak. Drodzy bracia i siostry, wszyscy, świeccy, zakonnicy, zakonnice, kapłani, biskupi, wszyscy, wszyscy, nie lękajcie się, zarzućcie sieci. Nie żyjcie oskarżając, to jest grzech, a to nie jest grzechem. Niech przyjdą wszyscy, a potem powiemy, ale niech najpierw usłyszą zaproszenie Jezusa. Następnie przyjdzie skrucha, a potem bliskość Jezusa. Proszę, nie czyńcie z Kościoła komory celnej. Tu wchodzą sprawiedliwi, ci, którzy są w porządku, którzy dobrze zawarli związek małżeński, a tam wszyscy inni. Nie, Kościół nie jest taki. Sprawiedliwi i grzesznicy, dobrzy i źli. Wszyscy, wszyscy, wszyscy. A potem niech Pan pomoże nam rozwiązać problemy. Ale niech wejdą wszyscy.